Strony Matx, sorry, że nie było dzisiaj odcinka, ale byłem na ogródku i będzie z małym opóźnieniem odcinek, ale za to jutro będzie bardzo specjalny odcinek. Zobaczycie sami. Będą dwie nowe osoby, nie wiem, czy będzie ich twarz jeszcze. A dzisiaj odcinek z Among Us, sorry. Ym, będziemy grać w ten tryb. Na pierwszy rzut to jak oceniacie mój, mojego skina, czemu ja się tu zrespiłem i czemu mam inny kolor, wyjdę sobie, widzowie, czekajcie. Mm, siedem. Dobra, mam swój kolor. Jak oceniacie mojego skina? Mm. Fajnie, jakby byłem impostorem, to by... No. By było lepiej. Dobra, impostorem on jest. Teraz będziemy prze, przed nim uciekać. Będzie takie ala, ala dziwne... Nie, odcinek. Yy, czekajcie, ustawię sobie.
Tata.
Jezu.
A, T,
Widzowie.
T, A, T, A.
Nie wiem, co ja wolę, widzowie.
Tua, tua.
Czekajcie, ustawiam kamerę. O Jezu. Jedna osoba już nie żyje, widzowie. Ja szukam ej, tego. Tasków. Polecam wam ten tryb.
Co?
Moim zdaniem, widzowie, polecam wam ten, polecam wam ten tryb.
Chcesz pożyczyć?
Idę do pokoju. I o widzowie. Jestem. Jest. On tu idzie. On tu idzie. Dobra, uciekłem. Jezus. Widzowie. Wracam się. Czekajcie. Tu mam. Alarm! Nie złapiesz mnie tu. Gdzie on jest? Najgorsze, co może być. Dobra.
Widziałem go. Jezu, widzowie, jaki to jest bot. Czemu tak wolno się chodzi?
Mama.
W ogóle... No. Widzowie, to wygramy. Stojąc w miejscu. O. Jezu, ale to bot. Gdzie on był, widzowie? Nie widziałem go. Próbowałem po prostu uciekać i powiem gdzie już. Ja chyba widzę. Jezu, ja wychodzę, jak to takie wolne ma być. Widzowie, szukamy dobrych serwerów. Nie ma źle. W sumie jest jeszcze gorzej. Widzowie, em, coś czuję, że no. Że siedem. To ten sam serwer, ja nie wiem, czemu wychodzę. trzy na piętnaście.
Ta.
No dobra. Oddawaj mój kolor, albo ci zabiję. Pięć, pięć to słaba. Wychodzę. No i od razu lepiej. No i normalnie się chodzi. Jak na ten tryb. Widzowie. Sorry widzowie, że nie ma odcinka. I nie było tak długo odcinków. Ale nie mogłem nagrywać. Dzisiaj um, odcinek z Among Us.
Ha ha.
Jutro odcinek z specjalny bardzo. Jeszcze takiego chyba nie było. Był raz. Ale to był słaby. Teraz zobaczycie sami. Chce, lubicie rowery? To to będzie do was odcinek. Jezus, ten słabiak został, nie? On kurde nikogo nie zabija, Jezu. Ja jeszcze tak ustawili, nie? Że wszystko widać w ogóle. No to się od razu o co tu chodzi? Najgorsze rozwiązanie. On tu idzie. On mnie zabije. Czemu do tamtego wenta nie mogłem wejść? Widzę, znaczy nie, nie zauważyłem tutaj wenta. Mogłem do wenta iść. Dobra, zobaczymy im po. Ten chociaż nie jest taki słaby jak tamten, nie? Tu jest jakiś duch. Dobra, widzowie, chyba lecę robić taski. Nie mogę. Siema. Mm. Roślina. Jest tu, widzowie. Jednego zabił. Dobra, ja wolę tak latać. Widzowie. Dobra, będę się tu... Sorry. No to jak już wam trochę opowiedziałem o tym sekrecie, to dokończę go całego, widzowie. Będzie to odcinek z jeżdżenia na ogródku rowerami. Dwie nowe osoby, nie wiem, czy będzie o nich twarz, czy nie. Nie wiem, czy będzie dokładnie odcinek, ale zobaczymy. Tak w ogóle to jak ja patrzę na tego impostora, to nie wiem, czemu on ma język brązowy. Państwo, dobra. Wy to chcecie nazywać? Jezus Maria. Essa. Dalej jestem pierwszy. Widzowie. Czemu nie mogę pisać? Widzowie. Nie wiem, czy też się zmienić maskę. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zobaczymy, jak tam zadania.
Kika, przestań, być grzeczna.
Kurde.
Fajnie było, jakbym byłem impostorem, ale coś wątpię, na odcinku nigdy nie będę ja. Więc... Widzowie. Ostatnia gra albo dobra. Cięcie. Widzowie, chyba nie będzie Among Us w odcinku. Nie mogę chodzić. O, tu mogę. A tu już nie mogę, pięć minut. Mm. Nie wiem, czy będę go rzucał. No, do następnego.